LEGO Atlantis osiem zero siedem dziewięć. Głębinowy potwór. Przeznaczony dla osób w wieku siedem czternaście lat. W zestawie znajdziemy jedną minifigurkę nurka oraz łódź podwodną o długości dwanaście centymetrów, która służy do walki. Posiada dwie wyrzutnie torped. Mamy tu także głębinowego potwora, bardzo groźnego. To zmutowany żółw o długości dwudziestu centymetrów, którego ciało pokrywają trujące kolce. Ma bardzo ostre kły i szpony. Zestaw składa się z dwustu czterdziestu sześciu elementów. W pobliżu Atlantydy pływał głębinowy potwór. Ta straszna maszkara pilnuje starożytnego żółtego klucza. Ciało potwora pokrywają trujące kolce, a jego ostre pazury i zęby niejednego mogą wprawić w osłupienie. Głębinowy potwór to strażnik jednego z najważniejszych kluczy. Przerażająca maszkara rodem z najstraszniejszych koszmarów nie odda cennego klucza bez walki. Jedyną nadzieją na pokonanie potwora oraz odnalezienie żółtego klucza do skarbu Atlantydy jest super szybka łódź podwodna z dwoma wyrzutniami torped. Tylko to, czy to na pewno wystarczy? Sam zadecyduj, jaki będzie finał tego spotkania.